W tym filmie omówimy, czym różniła się okupacja niemiecka w zachodniej i wschodniej Europie, jakimi metodami Niemcy dokonywali zagłady Żydów, a także jakie postawy przyjmowała ludność ziem okupowanych wobec Holokaustu i niemieckich agresorów. Zapraszam. Zacznijmy może od powodów, dla których Niemcy rozpoczęli wojnę. Plan Hitlera zakładał stworzenie wielkiej tysiącletniej Rzeszy, którą zamieszkiwałoby 120 milionów Niemców, czyli germańską rasę panów, tzw. Aryjczyków. Europa Środkowo-Wschodnia miała zostać przekształcona w przestrzeń życiową dla niemieckich nadludzi. Granice Rzeszy miały zostać przesunięte daleko na wschód, a te nowo przyłączone tereny miały zostać objęte niemiecką kolonizacją. Te koncepcje Hitlera przełożyły się na różny sposób traktowania podbitej ludności w Europie Wschodniej i Zachodniej. Zacznijmy od okupacji w Europie Zachodniej, której to mieszkańców uznano za spadkobierców Germanów. Żołnierze wobec mieszkańców przeważnie zachowywali się poprawnie. Życie toczyło się podobnie jak przed wojną, a w prawie każdym okupowanym kraju działały organizacje podzielające poglądy nazistów. Marionetkowe rządy kolaborowały z niemieckim okupantem. Zestawmy to z okupacją w Europie Środkowo-Wschodniej, gdzie ludność słowiańską, żydowską i romską uznano za podludzi. Mieli oni być przeznaczeni do niewolniczej pracy i wyniszczenia. Wobec mieszkańców stosowano terror. Ludność była masowo aresztowana i przesiedlana, zmuszana do niewolniczej pracy w niemieckich obozach koncentracyjnych, fabrykach czy gospodarstwach rolnych. Próby oporu karano śmiercią, stosując zasadę odpowiedzialności zbiorowej. Prawie we wszystkich okupowanych krajach działał ruch oporu, czyli zorganizowane grupy prowadzące walkę z najeźdźcami. Ich działania miały jednak różny charakter. Były kraje, w których ograniczano się do działań wywiadowczych lub propagandowych. Ale były też kraje, gdzie ruch oporu tworzył oddziały partyzanckie, atakowano linie kolejowe, garnizony niemieckie, karano kolaborantów czy organizowano antyniemieckie powstania. Właśnie na ziemiach polskich mieliśmy taką potężną konspirację niepodległościową z rozbudowanymi siłami zbrojnymi, czyli z Armią Krajową. Z kolei w Jugosławii funkcjonowały oddziały czetników, które były wierne przebywającemu na emigracji królowi, a także konkurująca z nią partyzantka komunistyczna, którą kierował Josip Broz Tito. W 1944 roku przy niewielkiej pomocy ze strony sił sowieckich wyzwoliły kraj spod okupacji niemieckiej. W Grecji także funkcjonowała silna antyniemiecka partyzantka. We Francji w sierpniu 1944 roku ruch oporu zorganizował antyniemieckie powstanie, które przy pomocy wojsk alianckich wyzwoliło Paryż. Na terenach okupowanych przez Związek Sowiecki także funkcjonowały liczne oddziały partyzanckie. Gdy tylko Niemcom udało się zająć Polskę, rozpoczęły się prześladowania ludności żydowskiej. Przesiedlono ich do specjalnych zamkniętych stref, zwanych gettami, gdzie byli głodzeni i mordowani. Takie getta powstawały nie tylko w Polsce, ale też w innych okupowanych krajach. Żydzi pod karą śmierci byli zmuszeni nosić na swoich ubraniach gwiazdę Dawida, będącą symbolem narodu żydowskiego.
Gdy Niemcy zaatakowali Związek Sowiecki, za oddziałami Wehrmachtu ruszyły specjalne oddziały SS, które w ciągu zaledwie pół roku wymordowały niemal milion Żydów. Do udziału w mordach na Żydach członkowie SS zachęcali też miejscową ludność. Takie największe masakry na Żydach miały miejsce w Ponarach koło Wilna i w Babim Jarze koło Kijowa. Ponadto w styczniu 1942 roku na konferencji w Wannsee pod Berlinem naziści zadecydowali o realizacji planu ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej, który sprowadzał się do wymordowania całego narodu żydowskiego. Zagłada europejskich Żydów przez Niemców w trakcie II wojny światowej jest określana terminem Holokaust, co z języka greckiego oznacza ofiarę całopalną. Sami Żydzi określają to terminem Shoah, który w języku hebrajskim oznacza zagładę. Ludobójstwem kierował oficer SS Adolf Eichmann. Aby zrealizować swoje plany, Niemcy tworzyli obozy zagłady, w których celowo wyniszczano ludność żydowską. W związku z tym, że najliczniejsze skupiska Żydów istniały na terenie okupowanej Polski, właśnie tam lokalizowano obozy. Zakładano je w pobliżu zakładów przemysłowych lub kopalń, gdzie planowano wykorzystać niewolniczą pracę więźniów. Auschwitz-Birkenau to największy obóz zagłady. Założono go w 1940 roku. Składał się z baraków ogrodzonych drutami kolczastymi pod napięciem. Początkowo służył on eksterminacji ludności polskiej, potem jednak go rozbudowano i stał się głównym miejscem zagłady europejskich Żydów, których zwożono tu pociągami z całej Europy. Oprócz Żydów trafiali tam przedstawiciele inteligencji, kleru, osoby podejrzewane o działalność konspiracyjną, ale też przypadkowe osoby schwytane podczas łapanek ulicznych czy jeńcy wojenni. Nowo przybyłych selekcjonowano na osoby niezdolne do pracy, dzieci, starców, inwalidów. Oni od razu byli zabijani w komorach gazowych. Pozostali pracowali w wyniszczających warunkach, po czym także byli uśmiercani. Na więźniach Niemcy przeprowadzali też pseudomedyczne eksperymenty. Komory gazowe, by nie wzbudzać paniki, były maskowane jako łaźnie, a ciała pomordowanych palono następnie w krematoriach. W ten sposób na masową skalę zabijano ludzi i likwidowano ich ciała. Oprócz Żydów ginęli tam też Polacy, Romowie, Rosjanie i Białorusini. Szacuje się, że w trakcie II wojny światowej w niemieckich obozach przebywało 18 milionów ludzi, z czego 11 milionów poniosło śmierć. W wyniku eksterminacji narodu żydowskiego śmierć poniosło około 6 milionów europejskich Żydów, w tym około miliona dzieci. Społeczeństwa okupowanej Europy przyjmowały różne postawy wobec Holokaustu. Niektóre kraje pomagały nazistom w prześladowaniu i mordowaniu Żydów, jak państwo francuskie Vichy, Norwegia, Słowacja czy Rumunia. W innych krajach starano się Żydów ratować. W Danii uniemożliwiono wywiezienie obywateli pochodzenia żydowskiego, a następnie ułatwiano im ucieczkę do neutralnej Szwecji. W Holandii aktywnie sprzeciwiano się prześladowaniom Żydów, organizując chociażby strajk w ich obronie. Na ziemiach polskich także ratowano ludność żydowską i to pomimo tego, że groziła za to kara śmierci, która nie groziła w krajach zachodniej Europy.
Na Węgrzech szwedzki dyplomata Raoul Wallenberg wystawiał Żydom fałszywe paszporty i w ten sposób ocalił tysiące z nich. Wspomnijmy jeszcze o Radzie Pomocy Żydom Żegota, działającej w strukturach polskiej konspiracji. Żydów ukrywano w kościołach i klasztorach, wystawiano im też fałszywe świadectwa chrztu. Dzięki Żegocie, ale też dzięki licznym polskim obywatelom jak Irena Sendlerowa czy wielu duchownym uratowano około 1000 Żydów. Nawet w państwach, w których ratowano Żydów, zdarzały się też osoby, które pomagały Niemcom w ich mordowaniu. W naszym kraju osoby, które pomagały okupantowi w znajdywaniu ukrywających się Żydów, nazywano szmalcownikami. Zapamiętaj najważniejsze. Polityka okupacyjna Niemiec była odmienna na wschodzie i zachodzie Europy. Środkowo-wschodni obszar kontynentu miał być przestrzenią życiową dla niemieckiej rasy panów. Mieszkających tam Żydów, Romów, Słowian Niemcy uważali za podludzi, dlatego ich prześladowali. Wobec mieszkańców Europy Zachodniej postępowali znacznie łagodniej. Żydzi byli prześladowani na terenach okupowanych. Musieli nosić specjalne opaski z gwiazdą Dawida, zamykano ich w oddzielnych dzielnicach, gettach i zabijano w masowych egzekucjach. Holokaust był skutkiem decyzji o ostatecznym rozwiązaniu kwestii żydowskiej, którą podjęły władze III Rzeszy w 1942 roku. W jej efekcie wymordowano około 6 milionów europejskich Żydów. Postawy wobec zagłady Żydów były zróżnicowane, jednak duża część Europejczyków podejmowała próby ich ratowania. Wśród takich osób było wielu bohaterskich Polaków, jak na przykład Irena Sendlerowa i inni członkowie organizacji Żegota.